Kielisecku, mój kochany, byłeś nieraz przewracany.
Przewrocałeś ty mnie nieraz.
Kielisecku, jo cię teraz.
O, tak było.
Hej, witam was pięknie. Nazywam się Ania Kawa-Kułyk i przyjechałam do was ze Spisza. Przyjechałam do Cooking Challenge, aby pokazać wam góralską moc, ale góralską również pomoc. Dzisiaj przygotuję dla was jagnięcinę na kolorowych moskolach. O, witam pana. <laughs> Dzisiaj nie będę gotować sama.
Witam, cześć.
Będzie ze mną mój e, mąż Ceprowski.
Cześć.
<laughs> Więc dzisiaj dla was przygotujemy e, kuchnię tradycyjną, myślę góralską. E, będą to moskole, między innymi, czyli placki ziemniaczane, tylko my zrobimy je w zupełnie nowym wydaniu, ponieważ trzykolorowe.
Co przynoszą nam góry? Góry nam przynoszą obraz górala, jaki wszyscy nosimy w sobie. Generalnie jest to osoba charakterna, uparta i interesują ją tylko dudki. I generalnie, żeby dostać się do takiej osoby, jest bardzo ciężko. Natomiast jak skruszy się ten mur pomiędzy, wtedy poznajemy osoby o wielkim sercu.
Tak. Nie zapomnijmy, że jesteśmy tutaj, żeby poda- pokazać również góralską pomoc i to chcemy jakby przekazać reszcie światu, ponieważ górale y, faktycznie liczą te dudki. Bardzo je lubią, ja też je lubię. I, e, ale jak przychodzi co do czego, to potrafią się spiąć w sobie i e, fantastycznie sobie pomagać. Zabieraj się za tą marynatę, na co ty czekasz?
A, no to dobra, no okej.
Nie ma czasu. Tu masz wszystko. Słuchajcie, bo góralskie tradycje generalnie sięgają bardzo do, dalekich czasów. I my, no wiecie jak to góralskie wesele, my górale lubimy się bawić hucznie, <laughs> długo, więc wesela trwają czasem po y, pięć do tygodnia, czternastu dni.
Długo. Sześć dni. Co jest fajne, bo w górach oczywiście te wesela są bardzo, bardzo, bardzo huczne i przychodzi na nie bardzo dużo ludzi.
Rób ten czosnek.
Jedną z prób, które miałem na weselu, siedemdziesięcioprocentowa
Śliwowica.
śliwowica i trzeba było po tym gwiznąć. Za trzecim razem mi się udało, ale moje nogi już były lekko miękkie.
Taka tradycyjna potrawa góralska yy, przywędrowała do nas, słuchajcie, górale jej nie wymyślili, to jest co ciekawe.
A kto ją wymyślił, moja droga, kochana żono?
Wiedziałeś o tym? Wymyślili ją y, y, rosyjscy jeńcy, którzy na takich paleniskach, zwyczajnych paleniskach, y, po prostu piekli placki ziemniaczane, bo to placki z mąki. I to się tak spodobało góralom, że sobie to przywłaszczyli i zostało takie danie tradycyjne, które możecie spotkać w różnych karczmach teraz.
W ogóle Podhale to jest świetny region, bo tam co tak naprawdę miejscowość, to jest inna kultura. I zupełnie można odkryć nowe rzeczy i generalnie chodzi o to, że warto jechać chyba na Podhale, ale nie na to Podhale tylko, które my znamy wszyscy, czyli e, nasz najważniejszy kurort, stolicę zimową, tylko też wszystko, co jest obok, jest bardzo ciekawe.
I jak? Zastanów się, co powiesz.
Mm. Świetne, ale czy głównym tematem tego dania nie była truskawka?
Nie, mój drogi, to <laughs> była góralska potrawa. Serdecznie dziękujemy za zaproszenie do Cooking Challenge. Mam nadzieję, że bawiliście się z nami przednio. Chcieliśmy do następnego programu, że tak powiem, polecieć familijnie i zaprosić, challenge'ować ciotkę Elę i wujka Staska. Hej!